i półprzewodniki. Po drugiej stronie Sunwave i kolejne stoisko z urządzeniami pomiarowymi.
工业物流和功能电力，这将是时代和电池
Escont prezentuje tutaj stelaż z chłodzeniem, też rzadko pokazywane systemy różnego rodzaju chłodzenia powietrzem, cieczą.
容量电池
Widzimy taką szafę rakową.
交流生产及地铁及运动监控。运算设备需求不能够高效且可获得无
Ceni tej marki akurat mniej ją znam, ale też prezentują właśnie kabinety i makietę kontenera.
其中同时
Dość duży kabinet, widać dużo miejsca po bokach od modułów. Bardzo duże rozwiązanie. Tutaj C&D, bardzo ciekawa marka pod kątem developmentu różnych projektów i przede wszystkim deweloper na rynku światowym i chińskim pokazuje różne rozwiązania z zakresu fotowoltaiki, surowce, ogniwa Narada, RCT, Power. Okay, I will come in a minute. RCT prezentuje falowniki i kabinety na bardzo dużym, ładnym stoisku nowoczesnym.
能量质量管理、动态克隆等模式，企业平常源网侧、工商业侧、企业生产多元化产品电子化智能解决方案，成本实现高效、稳定、节约方案，满足客户多元化的能源使用需求，确保了项目用能成本，提升经济效益。
Tutaj rozwiązania do 934 kWh. Eleknowa prezentuje przede wszystkim tutaj systemy takie kabinetowe duże.
立足国内，放眼全球，始终坚持为客户创造价值的核心理念，不断探索前沿科技，勇于创新，致力于为客户提供更加安全、高效和全面的技术支持，不断进在全球范围内提供高质量的储能产品和服务。
Bardzo duży kabinet 100 na 215 kWh. Kabinet 50 na 100 kWh i 50 na 64 kWh. I większe rozwiązania z tyłu 372, nawet
米兰 超 网将坚定推动全球能源低碳转型和可持续发展，助力实现国家双碳目标，共同迎接绿色能源时代，建好为米兰超网，为 能源解决方案的可 靠合作伙伴。
372 kWh. Tutaj też pokazują właśnie rozwiązanie kontenerowe i pakiet bateryjny. Podobnie wszystkie te pakiety są zgrzewane, widać. Okay.
Swaying with the wind, promising
Pani przyszła się pokazać ze stoiska.
The sunshine
Tutaj inne rozwiązania.
on the Igniting a vibrant
Jeśli tu potrzebujecie systemów bezpiecznikowych CHFE, plastiki, rury od Janan i kolejne właśnie stoisko, tym razem Winkle pokazuje przede wszystkim kabinet bardzo nowoczesny, ładny kabinet, duży. Aligran Battery pokazuje trochę starszego typu kabinet z BMU, tutaj widzimy. I tu stoiska Ritar i KE Electric.